Dzień dobry Państwu, Michał Poręcki, seria o nieruchomościach. Dziś będziemy rozmawiać z panem Michałem Sapotą, prezesem firmy H R E Investments, a będziemy próbowali znaleźć odpowiedzi na pytanie, które chyba zadają sobie wszyscy uczestnicy rynku nieruchomości mieszkaniowych, czyli co dalej z cenami mieszkań. Kupujący twierdzą, że znaczące spadki cen są nieuchronne, deweloperzy z kolei mówią, że jeśli będą, to jakieś niewielkie, kosmetyczne. Kto ma rację w tym sporze, panie Michale?
Witam serdecznie. No, trudno powiedzieć, sytuacja jest, że tak powiem, mocno niecodzienna, natomiast e, ja rozumiem oczekiwania co, co do tego, że ponieważ jest kryzys, więc ceny powinny spadać i to wyraźnie, natomiast mnie się wydaje, że, że po prostu no nie, nie, nie ma takiej za bardzo nawet możliwości, podstaw, podstaw, a możliwości też. No, trzeba wziąć pod uwagę to, że te ostatnie, powiedzmy, wzrosty cen, one faktycznie były dynamiczne te dwa ostatnie lata i, i zaczęło się głośno mówić o, o, o bańce i być może przeszacowaniach cen mieszkań, natomiast Natomiast trzeba wziąć pod uwagę to, że jednocześnie mieliśmy bardzo wyraźne wzrosty cen gruntów, wzrosty cen materiałów budowlanych, usług budowlanych i, i, i to nie jest tak, że ten spread na marży deweloperskiej się powiększał jakoś w wyniku tych, tych wzrostów cen mieszkań, tylko on był jakby reakcją na wyraźne wzrosty kosztów. W związku z tym moim zdaniem deweloperzy nie mają za dużo miejsca tak naprawdę na, na, na wyraźne obniżki i jeżeli takie się pojawią, no to, to ja bym był zaniepokojony, bałbym się po prostu o kondycję dewelopera, który takie wyraźne obniżki wprowadza. Trzeba sobie też pamiętać o tym, że taki, taki projekt deweloper musi skończyć, tak? Jeżeli on, jeżeli gwałtownie obniży ceny, to ten projekt może być nierentowny, w związku z tym taka, taka firma może mieć problem z ukończeniem tego projektu. W związku z tym no, ja myślę, że pewnie jakieś tam promocje się pojawią i te parę procent, parę procent w dół może być przez kilka najbliższych miesięcy. Na pewno nie będzie jakby oczywiście wzrostów, no bo to bardzo, bardzo jakby trudno w tych warunkach. Natomiast wie pan, z drugiej strony jeszcze, jeszcze z kolejnej strony można wziąć pod uwagę taką, taką perspektywę, że mamy jakby ograniczony, czy, czy będziemy mieli ograniczony dostęp do, do, do finansowania. W związku z tym nabywcy mieszkań, nawet ci, którzy są chętni na, na kupowanie mieszkań, nie będą mogli, powiedzmy, być skredytowani, tak? Nie będą mogli uzyskać kredytów hipotecznych. To, to, to z kolei znów z jednej strony osłabia popyt, mogłoby wpływać na obniżki cen. Z drugiej strony no to jest kwestia taka, że brak dopływu świeżych pieniędzy do, do deweloperów na rachunki powiernicze powoduje to, że, że ograniczają się możliwości realizacji inwestycji. To z kolei powoduje brak bezpieczeństwa dla, dla, dla całego projektu i, i to są takie rzeczy, które, które powiedzmy są dużo, dużo moim zdaniem bardziej newralgiczne dzisiaj niż, niż to, czy sama cena spadnie, czy, czy co się z nią będzie działo. Nie?
No właśnie, jak Pana zdaniem może wyglądać w nieodległej przyszłości akcja kredytowania hipotecznego prowadzona przez banki? Już dochodzą sygnały, że banki znacznie zaostrzyły kryteria przyznawania kredytów hipotecznych i bardzo uważnie przyglądają się dokumentom przedstawiającym, przedstawianym przez potencjalnych kredytobiorców, jeśli chodzi o ich branżę, w jakiej pracują, ich możliwości finansowe.
No tak, myślę, że banki zareagowały no, generalnie, prawda, na, na sytuację, tak? Czyli, czyli podkręciły parametry, jeżeli chodzi o, o, o kryteria przyznawania kredytów, usztywniły się czy nawet podniosły oczekiwania co do wkładu własnego, tak, który powiedzmy dzisiaj już w zasadzie wszędzie praktycznie jest te dwadzieścia procent w gotówce jakby żelaznym obowiązkiem. Niektóre nawet poszły dalej i tam gdzieś się pojawiło jakieś trzydzieści procent wkładu własnego. No to, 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 to powiedzmy jest jakaś tam reakcja na kryzys, tak? Jakby wszystkie analizy, które mamy w ogóle szerzej dotyczące gospodarki, no to one powiedzmy się kształtują na, na podstawie tam danych z kilku tygodni. Tak naprawdę nie wiadomo jak będzie, co nie, bo, bo jeszcze, jeszcze powiedzmy kilka tygodni temu się mówiło o jakimś tam dwudziestoprocentowym bezrobociu, później tam dwanaście, czternaście, powiedzmy wczoraj czy przedwczoraj P K O S A się doliczyło, że, że to nie powinno być więcej niż dziesięć. Tak naprawdę to wydaje mi się, że to będzie mniej, być może w jakimś tam szczytowym momencie jesteśmy, gdzie, gdzie te, gdzie tej dziesiątki dotkniemy, ale to, to moim zdaniem absolutnie chwilowo i większość powiedzmy dużych przedsiębiorstw albo wraca już do, do, do pracy, albo, albo za chwilę wróci. Jest kilka branż, które jeszcze będą cierpiały na pewno, tak? Czyli, czyli powiedzmy turystyka, branża eventowa i tak dalej, natomiast one w perspektywie czasu też się odblokują i, i popyt na te usługi wróci absolutnie, tak? Za, za chwilę wejdziemy w okres wakacyjny powiedzmy i ja uważam, że będzie, ponieważ nie będzie można jeździć daleko za granicę w różne tam atrakcyjne miejsca w Afryce, w Azji czy gdzieś tam, więc ludzie będą jeździć na, na Mazury, w góry Przeżyjemy pewnie zalew turystów z Niemiec, którzy też będą chcieli wyjechać na jakieś, na, na parę dni przynajmniej wyskoczyć na, na wakacje, a też nie będą mogli wyjeżdżać daleko za granicę. Więc ja uważam, że sytuacja będzie dość szybko wracać do normy. To oczywiście zależy też od decyzji administracyjnych, rządowych i to też nie zależy tylko od decyzji w Polsce, ale w innych krajach. Widzimy na przykład Szwecja się, Szwecja nie wygasiła gospodarki, a, a prognozy co do wzrostu P K B i, i bezrobocia są zatrważające, prawda? Więc, więc to, to wszystko zależy też od sytuacji danego kraju. Myślę, że nasza gospodarka jest, jest takim ciekawym miksem usług, produkcji małych firm, dużych przedsiębiorstw i ja patrzę na sytuację jakby naszego kraju, naszych przedsiębiorstw i, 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 i też w konsekwencji gospodarstw domowych, które powiedzmy dla dewelopera są podstawowym targetem, to, to, to ja patrzę optymistycznie i myślę, że przynajmniej po, po tym, co się u nas dzieje na przykład, to maj to, to już jest wyraźna zmiana w stosunku do zachowań klientów w kwietniu i, i myślę, że będzie po prostu wracać, wracać do normalności z, z miesiąca na miesiąc. Myślę, że trzeci kwartał to już będzie, to już będzie naprawdę nieźle.
Rozmawialiśmy o klientach indywidualnych kupujących mieszkania na własne, na własne potrzeby. A dużą, tak, drugą taką bardzo aktywną grupą w ostatnich latach byli kupujący za gotówkę drobni inwestorzy uciekający przed niskimi stopami procentowymi ze swoimi pieniędzmi właśnie na rynek mieszkaniowy. Czy spodziewa się Pan, że mogą oni wyprzedawać się teraz z tych mieszkań, rzucać się na rynek, zwłaszcza jeżeli na przykład wspomagali się kredytem?
To ja powiem w ten sposób. Jeżeli to byli inwestorzy, którzy dysponowali faktycznymi nadwyżkami, nadwyżkami środków pieniężnych i, i tych środków pieniężnych nie potrzebują w perspektywie, nie wiem, kilku miesięcy na życie, to, to po prostu jakby wyprzedawanie dzisiaj mieszkań nie ma żadnego sensu. To, to, to po prostu to, to, to trzeba, trzeba, trzeba to przeczekać, nawet jeżeli tam jakieś najmy się wysypią, to, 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 to trudno, tak? No to jest kilka miesięcy i, i to się, i to się unormuje, tak? Natomiast jakby to, to mieszkanie ma tą swoją wartość wewnętrzną, ona, ona powiedzmy, nawet jeżeli byśmy mieli taką sytuację, że nagle coś się dzieje, powiedzmy te ceny mieszkań spadają o dziesięć procent, o tak piętnaście procent, nie wiem, no to, to, to i tak będzie sytuacja przejściowa, tak? Jeżeli to byli inwestorzy, tak jak mówię, z, z realnymi nadwyżkami, nawet jeżeli wspomagali się kredytami, żeby, żeby powiedzmy podlewarować się i tam dwóch na przykład kupić cztery mieszkania, to myślę, że, że oni są w stanie przetrwać i tutaj nie ma żadnego powodu, żeby się wyprzedawać. Natomiast pewnie jest jakaś grupa, grupa, grupa wśród nich takich osób, które, które kupowały na krótki termin, bardziej spekulacyjnie, w sensie kupić, przetrzymać tam kilka miesięcy, bo ceny systematycznie rosną i sprzedać. I ci mogą faktycznie mieć jakiś problem. I tu zaznaczam, że jakby, że, że mówię o mieszkaniach, tak? Nie mówię o branży kondo czy tam apart hotelach, bo to nie są mieszkania, tylko lokale usługowe i to, to na ten temat jakby się nie wypowiadam. Natomiast jeżeli chodzi o inwestorów na mieszkania, to, to, to jedna kwestia jest taka, że ja się tutaj nie spodziewam wysypu jakiegoś gwałtownego mieszkań po, po promocyjnych cenach. A myślę, że sytuacja, jaką mamy generalnie w skali makro, czyli jeszcze niższe stopy procentowe, praktycznie zerowe oprocentowanie już dzisiaj lokat, mimo wszystko jakaś tam inflacja, która, która będzie wyraźnie powyżej zera, no powoduje, że, że, że myślę, że tych inwestorów potencjalnie to w ogóle może być więcej, co nie? Którzy, którzy bezpiecznie będą chcieli ulokować środki, nawet niekoniecznie wynajmując mieszkania, ale po prostu w bezpiecznym, trwałym, w trwałym aktywie ym, przetrzymać środki do, do lepszych czasów.
Panie Michale, a co dalej z cenami gruntów? Czy koronawirus zatrzyma w końcu ten szalony rajd cenowy, który obserwowaliśmy w ostatnich latach?
Powiem tak, my jesteśmy też aktywni cały czas na, na, na rynku, chcemy, chcemy grunty kupować. Z tego, co się orientuję, no to oczywiście nie mam jakby takiego pełnego, szerokiego przeglądu rynku, natomiast, natomiast oczywiście jestem cały czas w kontakcie i z firmami z branży, i powiedzmy z pośrednikami i tak dalej. No tutaj, tutaj widać tak, że to, to, co ja, to, co ja obserwuję, to też jeżeli chodzi o sprzedających, to na dzień dzisiejszy nie widać jakiejś skłonności do, do, do zejścia z cen. Te ceny, można powiedzieć, że się zatrzymały na jakichś tam poziomach i nie widać też jakby oczekiwań co do, co do wyższych cen. Natomiast, natomiast też nie widać, nie widać jakiejś dużej skłonności do, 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 do zejścia z tych oczekiwań cenowych, jakie, jakie miały miejsce jeszcze tam powiedzmy trzy miesiące temu. Więc powiem tak, że to jak to zwykle bywa w trudnych sytuacjach, ci, którzy muszą, nie będą mieli wejść, wyjścia, to pewnie, pewnie, pewnie gdzieś tam będzie ta skłonność do zejścia z ceny większa i, i czasem wymuszona przez sytuację. Natomiast, natomiast no, ja z tego, co się orientuję, to, to, to transakcje się cały czas zawierają. Ci duży doradcy nieruchomościowi na rynku też no, mają trochę tych transakcji, ceny są, ceny są w miarę normalne, tak? Nie ma może jakichś tam dzikich licytacji, ale jeżeli jest dobra działka, to, to cały czas staje kilku chętnych, szczególnie tacy deweloperzy czy, czy inwestorzy, którzy mają spory zasób gotówki i zakup gruntu w tym momencie również traktują jako pewne, pewnego rodzaju, powiedzmy, bezpieczną inwestycję, tak? Czyli, czyli że powiedzmy no, zakładają, że może ceny, ceny nie będą spadać gruntów, natomiast w perspektywie dwóch, trzech lat na pewno na tym nie, na tym nie stracą i, i zyskają powyżej inflacji, powyżej trzymania środków na, na, na rachunkach bankowych.
Panie Michale, cytując klasyka, kiedy leje się krew, ruszaj na zakupy. Czy możemy się spodziewać ewentualnych fuzji i przejęć na rynku deweloperskim w najbliższym czasie?
Znaczy nasz rynek, nasz rynek deweloperski, niezależnie od tej sytuacji, którą tam podkreślam po raz kolejny, traktuję bardzo przejściowo i krótkotrwale, to jest, jest bardzo atrakcyjny i on będzie atrakcyjny i, i będzie coraz atrakcyjniejszy, bo, bo ja zakładam, że jeżeli sytuacja jakby w skali globalnej, w skali powiedzmy europejskiej i naszego kraju będzie się normalizować, to my bardzo szybko wrócimy na, na ścieżkę dynamicznego wzrostu e, jako kraj. To pociągnie za sobą te wszystkie konsekwencje, które obserwowaliśmy wcześniej, czyli, czyli wróci parcie na wzrost wynagrodzeń i tak dalej. No te, te transfery, z którymi mamy do czynienia dzisiaj jakby ze Skarbu Państwa do, do, do gospodarki, do przedsiębiorstw, do, do, do ludzi, no one jakby są, nie mają, nie mają jakby odniesienia, prawda, są spektakularne i one też gdzieś, gdzieś ten pieniądz będzie dodatkowy przez kilka lat krążył w gospodarce, więc, więc ja myślę, że u nas jakby od strony takiej możliwości nabywczych społeczeństwo bardzo szybko do tej normy przedkryzysowej. Z drugiej strony popyt mamy, popyt mamy bardzo duży, naturalny na, na nowe mieszkania. W związku z tym w wieloletniej perspektywie nasz rynek cały czas będzie, będzie atrakcyjny, a to się przekłada w konsekwencji na to, że jest cały czas zainteresowanie deweloperami i mniejszymi, i tymi większymi. I, i myślę, że sytuacja z koronawirusem jest jakby dodatkowym impulsem do, do przejęć, no to tutaj mi trudno w tym momencie powiedzieć, bo myślę, że nie, niezależnie od tego, jakby jest szereg firm zainteresowanych, było zainteresowanych na rynku przejęciami, szczególnie takich deweloperów, którzy dysponują sporym bankiem ziemi. Dzisiaj o tyle może być lepiej, że, że być może oczekiwania sprzedających troszkę, troszkę, troszkę zejdą w dół, być może niektóre firmy złapią jakąś zadyszkę płynnościową i, i, i właściciele będą bardziej skłonni do, do sprzedania i to może być taki, taki impuls. Natomiast sam kryzys ten wirusowy moim zdaniem jakby nie powoduje, że nam się tutaj objawi jakiś ekstra wybuch takich transakcji M and A.
Zostaje nam tylko życzyć sobie, żeby sytuacja jak najszybciej wróciła do normy i stała się chociaż odrobinę bardziej przewidywalna. Pan Michał Sapota, H R E Investments, bardzo dziękuję za rozmowę.
No, brakuje nam już tylko kilku kroków. Pięknie dziękuję. Do widzenia.